Cześć kochani, jak widzicie, wyszedłem ze szpitala. Co się dzisiaj wydarzyło? No, okazało się, że wszystko już jest ok. Nie widzą potrzeby mnie hospitalizować. A więc opuściłem dzisiaj szpital. Udałem się do kliniki, gdzie miałem się udać po wyjściu, po substytucję, po metadon. Oczywiście od dzisiaj zacząłem substytucję, nadal jestem czysty i będę czysty. Powiem wam, siadłem sobie teraz pod tym bankiem, tak jak zawsze siedziałem i tak rozglądam się, patrzę na to piękno, te lampki, to wszystko, te święta. Ile ja traciłem życia, ile ja traciłem czasu, ile ja sobie narobiłem krzywdy tego wszystkiego. Czas coś zmienić i idzie to wszystko w jak najlepszym kierunku. Cieszę się, że w końcu coś zaczyna mi wychodzić, bo już myślałem, że naprawdę nie dam rady. A jednak dla chcącego nic trudnego. Substytucję zacząłem dokładnie od dzisiaj. Na dosyć dużych dawkach, ale to jest najmniej ważne. Ważne, że nie muszę brać. Bardzo dziękuję za wsparcie i tym, którzy we mnie wierzyli i wierzą. Dam radę, bo chcę. Chcę doceniać to, co mnie otacza. Nie wiecznie tylko tracić. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam.